Hej, widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Farming Simulator dziewiętnaście i dzisiaj mam e, takie <laughs> plany. Wczoraj to zaplanowałem, więc w końcu się coś będzie działo. E, więc pierwszy plan to koszenie trawy. E, tylko dwa rządki pokoszę. No bo wiecie, no bo mam całą listę wręcz, wręcz zapełnioną. Tutaj wczoraj zacząłem już kosić, ale już byłem za zmęczony. No i co? No i kosimy, widzowie. Rozkładamy kosiarę. V opuszczamy, B włączamy. Zrobimy takie ze dwa pasy. Skosimy. No bo wiecie, nie wiem, ile mi zejdzie dzisiejszy film. No bo mam całą kartkę. No sporo rzeczy. Tak wczoraj jadłem sobie kolację. No i myślałem, co by tutaj nagrać. A i chcę pomyślałem, a pokażę mi to, wow. Yy, mam dwie nowe niespodzianki. Boże, ja ślepy jestem z rana, czy co? Bo jest dopiero ósma cztery, a ja dopiero wstałem, nagrałem jeszcze w piżamach, jak widzicie. Bo mi się nie chciało przebierać. Yy, ale zaraz się przebiorę po filmie. Ten film będzie o osiemnastej, jutro będzie Minecraft, ten czterdziestopięciominutowy. Tylko że ja, uwaga, jutro jadę do, na basen do Leska. Mm, więc nie wiadomo, czy może być rano film, czy będzie po południu, czy wieczorem. No to już was będę po prostu informować na shortach. Ym, może pokażę wam ten basen jeszcze. Na pewno wam go pokażę, jeśli nie zapomnę oczywiście. Dobra, tutaj koło tej szopy nie da się dalej pokosić. I ostatni pasek będziemy kosić, dobrze. I następna część to mam bronowanie trawy. Czyli to, co skosiłem, no to trzeba pobronować, żeby było ładnie. Ale oczywiście mam tego tak dużo po całej mapie, <coughs> że tutaj co to jest, to jest nic. Ja mam tego koło siebie, koło swojego domu, no po prostu wszędzie. Nareszcie koszenie trawy. Za... <coughs> Może. Zaliczone. Mm, więc mogę jechać na moje miejsce. No widzicie, tutaj też to jest. Więc teraz idę bronować. Tutaj mam drugi traktor. Dobra.
Okej. No i po prostu będziemy bronować też dwa pasy. A po filmie się będę zabierał za koszenie tego całego pola. Jest szósta trzydzieści w grze. W prawdziwym życiu ósma sześć. Ale pokażę. ósma sześć. No. Tutaj jakaś dopiero trawa olbrzymia. Dobrze. Okej. Okay. Mogę tutaj wjechać do pana? No, no, mogę. Thank you. Po drodze <laughs> troszeczkę przejedziemy. No ale no nic. Dobra, jeszcze jeden pas. Bronujemy. Okej. I jedziemy o tam właśnie, bo tam jest y, ten, to dobro, ja w ogóle wam każę. O to, tu jest normalna trawa, a to ja to, to bronuję. No bo wam zapomniałem pokazać. Jedzie, jedzie, dobra. Więc do szopy dojedziemy i robimy ciekawszą rzecz. O, tutaj oczywiście ominąłem, ale trudno, po filmie lepiej to zrobię. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Niech osiemdziesiąt siedem przecinek cztery procent zasubskrybuje ten kanał, bo tylko dwanaście procent subskrybuje ten kanał. A warto, bo teraz filmy będą, no mam nadzieję, że codziennie. Bo mam plany. Znaczy mam plany do środy, bo w czwartek, piątek, sobotę jadę na chlewiska. Dobra. Czyli koszenie trawy mamy ogarnięte, bronowanie mamy. I uwaga, teraz będziemy, będę wam pokazywał zwierzątka. Eee, czekajcie. No i tak. Pierwsze te stawy zwierzątka wam pokażę, bo wczoraj dodałem dwa nowe. No to świnie, no to nic się nie zmieniło. Mm, kury też nie jest. Wjedziemy tylko koniem na dach. Okej. Koń Flash. Flash, Flash. Okej, więc koń Flash będzie wjeżdżał na, tradycyjnie na dach. Tutaj oczywiście wiem, że się da w koniem Flashem wjechać na dach, no bo tu już wiele razy wjeżdżałem. Więc tylko no musi dobiegnąć Flash, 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 Flash. I uwaga. U, jednak może i nie. <laughs> Nazad, chyba nazad to się mówi. I prrr, galop.
Prr, nazad, nazad. Dobra. Okej, i galop. Gal... Co jest? Flash. O coś ci, ci chodzi? Może na ten dach? I uwaga. Ej no. O co mu chodzi? No ja nie wiem, widzowie. Mm, ej, Flash. Gdzie zawsze na koniach tam wjeżdżałem. No ej. O co mu chodzi? Ja, gdzie może... Może tak wyżej troszeczkę i uwaga. Dobra. Pół na pół zaliczone. Koniem Flashem. Wracamy do zagrody. Okej, no galop szybciej. No ten koń to nie był w planach, ale no musi być Flash. Czekajcie, bo ja wam pokazuję. Gdzie świnie. Mm. Do kur sobie jedziemy. No i do nas. Prr, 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 prr. Koń Flash jest z powrotem w stajni. Dobra, widzowie, patrzcie, tutaj mam sprzęt leśniczy, samochód i wózek widłowy. Tutaj mam y, jakieś nawozy. Mm. Zobaczymy, co z tego będzie, bo tutaj, uwaga, będą owce. Mała zagroda na razie, a jeszcze nie ma, dopiero dzisiaj będę je ogarniał. A tutaj, uwaga, będą, no mam nadzieję, krówki. O, tutaj będą sobie chodzić. Tutaj może będę im dawał kiedyś jedzonko, wodę. No więc pokazywanie zwierzątek jest. Teraz nakarmić Bercika. Bercika jeden i Bercika dwa oczywiście. No przynajmniej się coś dzieje, bo nie mam, że tylko ciągle koszę trawę albo coś. Przynajmniej mam jakiś plan. Dobrze. Bercik, chodź na jedzonko. No. Które idzie? Yy, ten, no. Witam, Bercik, dawno się nie było. Eee, na razie nakarmienie Bercika mamy. I teraz pokosić jęczmień. O, właśnie tym kombajnem będę kosił. Czekajcie, się jeszcze upewnię. Czy żeby to jęczmień. Jęczmień, dobra. Jedno pole pokosimy. I zostanie nam mi ostatnia rzecz wam do pokazania. Ale to szybko wykośmy. Dobra. To jest pole numer czternaście.
Dobrze. I kosimy, aż tutaj zacząłem kosić. Wcz-, wczoraj kosiłem i to pierwsze pole było przed szpitalem. Dobrze, więc szybko tutaj skosimy jedno pole, no to pole, wiecie, jest takie kręte. Taka Elka znowu. <laughs> O, dobrze, dobrze. Mm. Okej. Więc o, tutaj tak można popatrzeć sobie, jak ten jęczmień się mieli. Dobrze. No, czarny kombajnie Fendt, osiem T Fendt, osiem T Fendt, ideal. Idealno, jest idealny. <laughs> Ma gąsienicę. Dobrze. Okej. No, jedno to okrążenie zawsze mam gdzieś tak potem sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent tego jęczmieniu, bo na razie mam trzynaście procent. A zaczynam ze zerem, bo wczoraj specjalnie wszystko wysypałem do traktoru i przyczepy. Dobrze, czyli została mi ostatnia rzecz, widzowie. I wtedy będę mógł skończyć film, która, uwaga, a jeszcze wam nie powiem, będę was jeszcze trzymał w, nie, w nutce niepewności. Eee, dobrze, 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 szybko, szybko jedź. Jęczmień mamy. Dobra. O, już tutaj tyle podrosło. Albo wiecie co, skoszę tylko do tego miejsca i po prostu pojadę tą ostatnią rzeczą. Albo by to zajęło wieczność. Mm, a po filmie po prostu wszystko tu pokończę. No, szybciej, szybciej. Mam dwadzieścia sześć procent jęczmienia. Dobra, i widzowie, ostatnia rzecz, którą będzie... Dun, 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 dun. Uwaga, pociąg! Locomotive. Locomotive. Dobrze, no tym pociągiem można... No zaraz wam o nim opowiem, co tutaj można. Tylko zrobimy jedno pełne okrążenie. Bo tutaj też dużo rzeczy można ciekawych przewozić. I w następnych odcinkach będę to po prostu testował. No bo nigdy tak się tym pociągiem nie interesowałem. W lewo. Dobrze. Jest ósma piętnaście. Ósma, szósta trzydzieści osiem. Dobra.
Drugiego kierowcy nie ma, nie wiem czemu. Powinien być drugi kierowca. Byłoby tak e, fajniej po prostu. No ale o, tak wygląda on z przodu. sto dwadzieścia dwa, sto trzydzieści trzy, trzy L R. Dobrze, zaraz sobie, o. Tutaj macie pod pociągiem. No i zaraz sobie o nim poopowiadamy. Będę wam opowiadał, jak dojadę do pola numer osiem. Więc jeszcze kawałeczek jest, ale o, tamto pole co kosiłem, jak widzicie. Więc jest udokumentowane, że koszę. <laughs> Nawet stąd to widać. Dobrze. Okej. Więc wszystko z mojej listy mamy zaliczone. Koszenie trawy, bronowanie, pokazywanie zwierzątek, nakarmienie Bercika, pokazywanie zagrody dla krów i owiec, pokosić jęczmień czarnym kombajnem, no i pociąg, więc wszystko jest zaliczone. Albo wiem, zatrzymam się już tutaj i po prostu poopowiadam wam o tym pociągu. On się chyba nazywa pociąg mieszany po prostu. Dobrze, więc widzowie, opowiadam. No tutaj, jak widzicie, mamy lokomotywę. To jest wagon numer jeden. Tutaj mamy normalny wagon. Aha, nienormalny. Tutaj można wozić kukurydzę, czyli już wiem. A tutaj... Mm, no nie wiem, można też sobie przewozić na przykład ludzi, albo jakieś samochody, albo coś w tym stylu. A tutaj można wozić drzewa do tartaku, który jest blisko. Więc mogę tym też drzewa wozić. A tym to mleko, a nie, marchewkę mogę kosić. A tym mogę wozić samochody, no bo laweta, widzicie. Dobrze, widzowie, więc łapeczka, subskrypcja, komentarz. Niech widzowie osiemdziesiąt siedem przecinek sześć procent zasubskrybują, bo tylko dwanaście procent subskrybuje ten kanał. No i co, widzimy się jutro w Minecraft. Na tym czterdziestopięciominutowym filmie albo po basenie, albo przed basenem będzie może short z basenu, ale to wam nie obiecuję, więc widzimy się jutro. Hej!